Mamy brudne partnerki wcześniej, przed Nadią.
Okej.
Ona była jedyną czystą dziewczyną, jaką spotkałem. Tak, bo aż się spociłem. Nadia będzie kontynuować swoją karierę w najstarszym zawodzie świata tym razem. Ja pierdolę, kurwa się porobiło. Ty, słyszysz, to jest miłość, jak się minęło z wiatrem. Ona była, kurwa, moja starym wariatem. <laughs> Ale się porobiło. Gorzej niż... Także najstarszy zawód świata będzie grany. Panowie, przyszykujcie swoje portfele. Uf, caliente. Słuchajcie, normalne, że trzeba się bronić rękoma, nogami i trzeba... Ty kurwo, patrz, zobaczysz, że zrobię z ciebie kurwę w internecie, wiesz o tym? Zrobię z ciebie prostytutę, kurwa.
Ogólnie to miałam sprawę przemilczeć i nie reagować na żadne prowokacje z jego strony, ale stwierdziłam, że dobra, zrobię taką krótką wrzutkę i myślcie sobie po prostu, co chcecie na ten temat. Ja nie będę wam nasuwała żadnych <laughs> myśli. Po prostu sami wypracujcie własną opinię, bo ja nie jestem od tego, żeby robić to za was. Jeszcze gdyby to było zgodne z prawdą, spoko, ale w momencie, kiedy człowiek pomawia i projektuje tak naprawdę swoje zachowanie na drugą osobę, która w takim środowisku nawet nie postawiła swojej nogi, jest to dosyć zabawne, nie powiem, że nie. A jeszcze zabawniejszy jest fakt, że mówisz tak o kobiecie, która urodziła ci dziecko. No, to, że ty na to dziecko nie zasługujesz i na miano ojcem też nie zasługujesz, to już inny temat, ale zastanów się, człowiek.